Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj można powiedzieć na żywca, bo nagrywam rano, tak jak wszedł właśnie ten nowy los Viva Las Vegas. No na pewno będzie to Viva dla prezesowej, a czy dla nas? No raczej bym się nie łudziła. Wzięłam 3 losiki, najpierw plan był, żeby wziąć 5, ale jak zobaczyłam odcinek naszej Iwony Brunetki, to zmieniłam zdanie. Wzięłam 3 losy, a do tego Mega Paradiso, które z wachlarza wyciągnął mój mąż numerem 7. Także zobaczymy. Już tu dziwnie patrzy, patrz, tu będziesz miał dwie dychy w plecy w razie W. Także 80 zł wkładu, czy coś będzie, się okaże. Zaczniemy od tych premierowych losów. Los za 20 zł, także trochę ich pogięło. Tabela. 3 koniczynki 20 zł, 3 gwiazdy 50, piłki 200, świnie 30. Co to jest chyba te mango pewnie 70, podkowy 500 korony, 40 pliki 100, rakiety 500, no i główna wygrana 20 tysięcy za 3 dolary. No powiem Wam, mam mieszane uczucia. Jak nagrywam, widziałam tylko odcinek Iwony. Trzymam oczywiście kciuki za wszystkich, którzy będą ten los testować, czy to na kanałach, czy poza. No i gra pierwsza nie ma nic, druga nie ma, trzecia nie ma. Są 3 gwiazdy. 50 zł. Patrzcie, 5 dych. A ja byłam pewna, że tu nic nie będzie. No to na 6 dych w losach ja już mam 5 dych. Szok. No to super. 3 gwiazdeczki, 5 dych. No to dobra. Co nie zmienia faktu, że nie będę go raczej kupować za często, bo jest drogi. Gra szósta nic, gra siódma nic, gra ósma nic, gra dziewiąta dwie piłki, nic, dwie koniczyny, nic, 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 dwie podkowy. Nie wiem, nawet nie doczytałam, czy tu może się sumować, dwie rakiety, nic, nic i nic. No ale fajnie i to był, poczekajcie, chyba pierwszy los. Tak, pierwszy z trzech. Także 50 zł mam. No i fajnie, no to nie na zero. Pięknie, można rzec. Teraz drugi w kolejności, który wyszedł z maszyny. Tak jest. Patrzymy. Tak jak mówiłam, trzy takie same symbole. Mam nadzieję, że to będzie widać. Nie ma, nie ma. 2 dolary. No taka główna by się przydała, nie? 20 tysięcy. To bym nie pogardziła wcale. Nie ma, nie ma, nie ma. Tylko mówię, trochę cena za wysoka. Nie ma, nie ma, podwójnie wszystko. Dwie świnie, dwa diamenty, nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Także drugi los pusty. Ja oczywiście tak zerknę na niego jeszcze poza nagraniem. No i ostatni los.
Dwie świnie, dwie koniczyny, dwie korony. Tu nie ma, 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 nie ma. Podwójnie. Nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Także na 6 dych na 3 losy. W dobrą, że tak powiem, godzinę wpadłam, bo 50 zł wyszarpałam z 60, także uważam, że to dobry wynik. Podejrzewam, że jakby było 5, mogłoby nic już nie być. Także na 6 dych, 5 dych, losik zaliczony. No i na dokładkę te Paradiso z numerem 7, także zobaczymy, co tu się urodzi. I co ja tu mam? Marakas i pelikan. Na pewno będę pomijać, także sorry. Marakasy i pelikan. Ok. Lubię tą zdrapkę, ale ona jest taka, wiecie, dla mnie skomplikowana. Marakasy i pelikan. Ok. Kolejne dwa symbole, konik i lornetka. Tu jest lornetka. Konik i lornetka. Jest lornetka i konik. Ok. Koło i arbuz, koło i arbuz. Nie widzę, tu jest koło. Koło i arbuz. Arbuz. I chyba tyle. Łódź i kotwica. Jest kotwica, jest łódź. Łódź i kotwica. Kotwica, o tu jeszcze koło pominięte. Kotwica i łódź. Ok. Tukan i pinata. Tukan i pinata. Tukan i pinata. Szukamy szczęścia. O, jest tukan i chyba tyle. Piłka i balsam. Piłka i balsam. O, tu jeszcze tukan.
Piłka i balsam. Nie widzę. Tu piłki. Tu balsam. O, tu tukan. No niestety, a okulary mam, nic nie dają. Chyba tyle. Księżyc i lody. No, w Gdańsku cieplutko. Także fajnie. Księżyc i lody. Ponoć deszcze idą, masakra. Lody. Lody. Lody i lody. Okej, chyba tyle. Wiadro i awokado. No na razie nic mi się tu nie układa, niedobrze. Awokado, wiadro, wiadro i awokado. Przedostatnie dwa symbole, cytryna i ryba. Cytryna i ryba. Cytryna i ryba. Cytrynka. Ok. I ostatnie dwa symbole. Wodolot i iguana. No i chyba nic z tego. Wodolot i iguana. Wodolot i iguana. No i nic. Także dwie dychy mąż do zwrotu za wybranie pustaka, kontrolne różne. Także jak widać, skończyła się twoja dobra passa. Wydałam 80 zł. Całe szczęście jeden losik dał mi 3 gwiazdeczki. 3 gwiazdeczki, 5 dyszek. Także 3 dychy w plecy, 2 dychy mąż musi oddać. No niestety chciał przeklętą siódemkę, to niech buli. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę, subskrypcję, oglądajcie przerywniki. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dzięki, cześć!